Jarro. Jak widzicie, w dość nietypowej gierce, rakowej gierce jak dla mnie, C S G O. Jest dzisiaj ze mną Dawidek dziewięć dwa dwa sześć.
Siemano.
Słuchajcie, to będzie dość nietypowa seria, aczkolwiek będzie to dwa versus dwa. Na czym to będzie mniej więcej polegało? Pewnie oglądaliście już odcinek u Dawida na wstępie. Będę grał ja i Dawid i dwóch widzów. Wybierzemy jednego od Dawida, jednego ode mnie. I oczywiście nagroda będzie tak jak było tam u Dawidka, skin dla każdego do trzech euro, więc wydaje mi się, że to jest fajna nagroda. Więc co? Nie będę tu dyskutował. Wy jeśli chcecie poznać więcej szczegółów, zapraszam do Dawida, link w opisie. No i co? My zaczynamy. Oczywiście w tamtym, w tamtym meczu Dawida wygrałem, nie? To teraz re-, restartuję grę.
Można, <laughs> można, można jeszcze napomnieć o tym, że osoby będą wybierane yy, w taki sposób, że pod każdym odcinkiem z tej serii muszą zostawiać w opisie swoje linki do profili i my ich po prostu będziemy yy, wybierać.
Let's do this and get back in time for chow.
Jednego, jednego od Jarka, jednego ode mnie i gitara.
Dokładnie, dokładnie.
Gotowy jesteś, Johnny?
Tak.
Muszę teraz się yy, odegrać, bo troszkę dał mi popalić.
Łe. Ale dwadzieścia dwa siadło, ty, łe. Masakra. <clears throat> Ludzie, pamiętajcie,
We are
Ale mapka jest
pamiętajcie.
good to go.
fajna, zobaczcie ludzie, randomowe bronie wypadają tutaj.
Tak.
I co rundę normalnie ten, yy, mapka się zmienia, chodzi mi o kształt.
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij po to, bieg.
Nie wiesz.
Dobra.
Zostaw, to nie możesz tego brać. Jak on
Mm.
Stay frosty.
oszukuje.
Stay frosty.
Dostał głowę!
Proszę Państwa, co za full control.
Let's go, let's go.
Jedziemy.
Standardowo my z Dawidem mieliśmy... E, e, oczywiście gramy tu do szesnastu, nie będziemy kończyć tego, ze względu, że to ma dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć rund.
Push, push, push.
To, e, do szesnastu, kto wygra szesnaście, kończymy. Oczywiście zmienimy to na grę z widzami na pewno,
Dokładnie.
Let's go.
że będzie to w miarę jakoś ustawione do szesnastu rund, bo nie znam nawet komendy teraz w tym momencie.
Ja pierdolę! Jaki sneaky wiki, ty!
Ty, ale normalnie cię usłyszałem w takim momencie, że powiem ci, że aż kurde nie wiedziałem, czy ten.
Grab your gear, let's go.
Czy mam...
Ty!
O,
To wyglądało mi normalnie na wola jak nic.
dzięki za łapkę.
No, pro... o, akacze.
Kurwa, dostał. Nie bój się, Jaro. Ja nie mam ławki. Kurwa, blisko, dostał w głowę.
<laughs> To dobrze, że nie miałeś jawki.
Jakie sniki.
Bo pewnie, pewnie bym... O
Move it, move it.
O kurwa, tak jest, Marian.
kurwa, scout.
Łe! Jezus! Co ty...
Ale jak, jak zobaczysz to na filmiku, jakie to było full auto, to chłopie było, ja ci obrys zrobiłem.
Lock and load.
Ale stary, jakbyś zobaczył ten strzał, to byś nie uwierzył, byś powiedział, że jestem odjebany. Teraz tak. <laughs> Jadę Jarka do końca ze skauta po głowach. <laughs>
Move it.
Jakie dymy, ty.
<laughs> Kurwa, nie wiem, co mam zrobić, kurwa.
Ile tam miałeś hapsów? Kilka, nie?
Go, go, go.
Trochę, trochę, bo dostałem ze skauta.
Dostałeś, nie?
Tak. Teraz? Nie, teraz nie dostałem w ogóle. Nie, to jest od, to jest odpalone.
No, jakie główki siadają ze skaucika.
To jest odpalone, ja mam mało miejsca na biurku.
Let's go have some fun.
czterdzieści razy więcej miejsca na biurku ma. Łe!
<laughs> Co to było? Słyszałem normalnie, jak skopowałeś, gościu.
Get ready. This is a free fire zone.
O tak, gościu, patrz teraz.
<laughs>
Nie wierzę.
Let's get this done.
O, skausik.
Kurwa, zostaw tego skauta, gościu.
No kurde, Felek, ty! Ty, gościu, ty masz siedem rund.
Uff, do szesnastu, proszę państwa. Jeśli oczywiście znacie komendę na ustawienie
We are Oscar Mike.
Ty, ogląda nas jakiś typo.
szesnastu rund. Tak? Nie, to ciebie. To u ciebie w znajomych musi oglądać ktoś, bo u mnie nie.
Stary, sześć H P miałem, sześć H P.
I ty pod wpływem.
<clears throat>
Łe.
Let's move out.
A na ile ja cię obiłem? Eee, to było chłopie nie...
Widziałeś to?
dziesięć siedem, gościu.
Let's roll.
Ej, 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 tutaj, to nie, tu musi być do dwudziestu, bo to wiesz.
No możemy no do dwudziestu zagrać.
Time to earn our stories.
No, do dwudziestu, bo tutaj będzie trochę szybciej się zaczynają rundy niż... Ej, ty odłóż tą M-kę, bo to nie wierzę w to, kurwa.
<laughs> Dobra, zaraz odłożę. Czekam na skauta.
Let's go, everyone.
Ej, nie, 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 przecież to ja spanikowałem teraz, kurwa.
Daj mi skauta, gościu.
Move out.
Kurwa, nie wierzę w to, że...
No kurwa, ty się nie ruszasz! Ja myślałem, że ty pobiegniesz na lewo swoje.
No gdzie będę biegł? Jak oberwałem na, kurwa, <laughs> pięćdziesiąt.
Move!
Co tu Sneaky Biki robisz?
Ale... A! Kurwa, ty masz dobrze, masz tego uspa tam. Nawet skauta. No kurwa, nie lubię tej broni.
Let's go, let's go.
Gdzie ty jesteś? Taki sneaky biki, ty. No kurwa! Ja jestem za wolny.
Nie, jak jesteś za wolny, kurwa, stary?
All right, gentlemen, this is it.
Czy ty, kurwa, dojebałeś mnie opie teraz konkretnie? Stary, ja nie wierzę w to, jak ty strzelasz z tej emki, kurwa.
Fajnie głowy nie siadają, wiesz?
Let's go, let's go, let's go.
No to na pocieszenie musi być chyba łapka w górę, bo...
Move it, move it.
Tak, jest dobrze. dziesięć rund to jest chłopie, kurwa, konkret.
No, kurwa jebana podkładka.
Oj, kurwa, ja chcę skauta, kurwa.
Let's go, let's go, let's go.
Ta broń w ogóle jest jakaś wypatrzona. Chłopie, ja nie wiem.
Damy, jakie dyndy siadają tą memką, nie?
Let's go, let's go.
Ty, no ale nie ma tu w ogóle, kurwa, tego.
No kurwa, jakie full auto, kurwa mać. Wiecie już dlaczego tak mówiłem, że ta gra jest rakowa?
This day right here is where we end this.
To już teraz wiecie. Dlaczego.
Jest!
Kurwa, wreszcie ci udało z tym jebanym nożem, kurwa.
Ile ja się męczyłem, żeby to zrobić, ty.
Move it, move it.
Ty, ale nie mam... Dobra, mam memkę. Yeah, pierdolę.
Uff. Pociłem się przy tym, ale byłem tak obity, że fakać to, kurwa.
Let's go earn our pay.
Kurwa! Jak mi zajebało tu, ty!
Push, push, push.
Kurwa, byłeś tu, myślałem, że jesteś tam.
No gościu, co myślałeś, że ja polecę, kurwa, herbaty się przypalę znowu, kurwa.
To momencie ci kota.
We are Oscar Mike.
No, pro, proszę tu zobaczyć mordeczki czternaście dziewiętnaście, kurwa.
Lock and load.
Ty kurwa gadasz do mnie sobie.
Kurwa.
Jak na złość mi digle rzuca jebaństwo.
Dlaczego przeklina... Jak, dlaczego przeklinasz na digla?
Dawaj, pilnuj.
Kurwa, ja nie wiem, jak ty możesz tak uciekać do kurwy nędzy. <laughs> Czekaj, jaką ja mam drugi? Ja też mam digla.
Patrz, znowu mi digla rzuci, nie?
Nie, skauta.
Let's go have some fun.
Skauta teraz, kurwa, to mam. O kurwa. Nie!
To jest do dwudziestu pięciu?
Do, no dobra, do dwudziestu pięciu kończymy, nie? Rund zero z dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
We are good to go.
Tutaj trzeba to ustawić, bo weźmiemy tutaj. Mapa jest fajna. Słyszałem cię, tylko nie wiedziałem, co mam robić.
Move it, move it.
Nie wierzę! I chłopie, full auto, control, to nie było tak jak pasza biceps.
Uh.
No ja mam kurwa digla, teraz to Arrive kurwa D dwadzieścia jeden do...
Dobrze jest, gościu.
Grab your gear, let's go.
Co on rzuciło? Ja, a czemu ja mam taki losowo syf mi rzuca?
Ty, ja miałem kurwa przez cztery rundy digla.
No przecież nie wierzę w to, no. Chłopie, bez ruchu stałem, kurwa.
O kurwa. Ten...
Let's get this done.
O chłopie.
Ty, ale moja podkładka ma jakąś dziurę tutaj.
Kurwa, zbugowałem się, nie mogłem spaść.
Ej, moja podkładka coś ma w środku, bo czuję, jak myszka o nią blokuje. To dlatego pewnie jest taki spóźniony ruch, wiesz, o co chodzi?
Go, go, go.
Nie.
Do...
Przeskoczyłem tu. Przeskoczyłem tu i ci na plecy.
Kurwa. A ja cię widzę, a oberwałeś coś ode mnie, czy nie?
Ta, no, coś tam poszło.
No, nie wiesz, dobra, do trzydziestu kończymy. <laughs> Do trzydziestu kończymy.
Jaka buła!
Let's go.
To było teraz piękne, to muszę przyznać, że kurwa, ale ty...
Jak tym syfem się nie da strzelać, to jak ja mam kurwa strzelać? No stary. To z U S P K dostajesz więcej niż opie z tej, tej broni.
No bo ona ma full auto chujowe.
Let's do this and get back in time for chow.
Kurwa. Znowu! <laughs> Pierdol! Jaki Bóg, stary! Ty widzisz, co się z nią dzieje? Potem jak nie zabijesz?
Nie.
No chłopie.
Move it!
Wpadasz pod taką ten, nie? <laughs> Czemu nie wskoczyłeś, kurwa?
Zostaw tego digla do chuja!
<laughs> Ja miałem digla. No jakbym miał U S P K, to pewnie by cię szybciej załatwił, nie?
O,
Push, push, push.
O kurwa.
M K.
No stary, nie wierzę w tą jebaną M-kę twoją. Uuu, dobra, to widzicie, jednak kurde, tutaj nie ma szans na jakąś taką lepszą ten. No ale i tak nie ma chyba źle, bo dwadzieścia do dwudziestu siedmiu.
Let's go, let's go.
Zda- No dwadzieścia jeden do dwudziestu siedmiu, nie? No ale wyczuło to coś, kurwa. Daj coś lepszego, a nie ten złom zjebany. No skaucika mi dało, to lepsze, kurwa, po chuju.
Time to earn our stories.
Dla Dawida ta, bo on hedy wali z tego, kurwa, niesamowite. Nie!
A jakim...
To...
Co?
<laughs>
Dlaczego ja cię zajebałem na hita, stary, jak to nie była głowa?
No ja nie wiem nic, co to kurwa było.
Let's roll.
To był jakiś kurwa hak.
Thanks.
dwadzieścia dwa osiemnaście. Więc nie zapomnijcie wpaść do Dawida, obejrzeć pierwszy, pierwszy odcinek.
Move it!
Nie zapomnijcie zostawić komentarzu z linkiem do swojego profilu Steam.
Kur...
I widzicie, jak tak może wam będę z wami rozmawiał, to lepiej mi idzie, nie? No bo widzicie, że tutaj Dawid troszeczkę jakąś panikę przybrał, kurwa.
Let's go, everyone.
To była... To kurwa zgłaszam tego gościa. Dobra, ma ostatnią rundę. No chociaż wygrajmy jeszcze jedną, kurwa.
Let's move!
Co masz?
M K.
Kurwa! Ale mnie spuszował, ty.
Dobra, jedną wygraliśmy. No to jednak chyba na tym to by było tyle, nie? To się będzie tak kończyło.
No, kurwa, digla dostałem.
Move it, move it!
<laughs> Ale wiesz co jest najlepsze?
Ale jak ja cię nie widziałem?
Że widziałem, żeś podskoczył, wszedł tam, cofnął.
Let's go, let's go.
<laughs> Ale uwierz, że... O kurwa. Co dostałeś?
Yy, kurwa!
Uff, dwadzieścia sześć, kurwa. Tu się okazuje, że kurwa... Postawiłem na siebie pięć pensów, kurwa, to chcę wygrać dziesięć.
Move it, move it.
Ej! Kurwa dostał!
Dostałem, dostałem, ale no sześćdziesiąt osiem mi zostało, nie?
Ty, dobra.
Stay frosty.
O kurwa, wupa. A cię <laughs> na disco, na disco Dawidka, kurwa.
Ty, dobra. Kończymy, gościu.
Get ready.
O Jezu.
This is a free fire zone.
Ja pierdolę!
Ło, proszę państwa, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć. Jak to się zakończy?
O Jezu.
Kurwa, moją przegraną, bo ja mam zawsze tak z Dawidem. Że ja próbuję, kurwa, wygrać. O, skurwisa,
Ej, stąd!
Ja! Po co się tak przypaliłem? Okej, ludzie, kończymy na tym, to kończymy. E, co?
Go, go, go.
No naprawdę fajnie się grało. Wpadajcie do Dawida, jeszcze raz powtarzam. Obejrzeć pierwszy odcinek, jeśli potrzebujecie znać więcej szczegółów. Co? Nie zapomnijcie zostawić e, w komentarzu linku do profilu. I co? Widzimy się w następnym już dwa Virtus dwa z widzami, nie?
Let's roll.
Trzymajcie się, elo piątka.
Ładnie. Na razie.